Wrzesień 39 po niemieckim ataku idziesz bić się za Polskę. Z armią Kraków przekaz z gazet, choć przecież nie brukowców, nie zgadza się z relacjami uchodźców. Lecz wy jesteście nieustraszeni, chcecie dopaść Niemców, by pogonić ich z tej ziemi. Jednak nasi sojusznicy traktaty mają za nic, a Hitlera mogli zdławić po przerwaniu polskich granic. Polska za to dumnie walczy, choć zaczyna mocno krwawić. Jest 39, będzie trwało to latami. Jednak wroga straszna siła i jesteście otoczeni. Pod bronią was prowadzą pewnie do obozów śmierci. Modlisz się teraz, by Bóg ciebie ochronił. Kościół swoim strychem chroni ciebie od niewoli. I niosą ciebie nogi, wskazują przeznaczenie. Będziesz dużo chodził, będziesz kurierem. Wracają z niepamięci, akowcy i wyklęci. Stawiamy ci dzisiaj pomnik pamięci. Jest już tablica z twoim nazwiskiem. Może gdzieś niedaleko grzałeś ręce nad ogniskiem. Szlak przez Karpaty biegnie ku twojej chwale. Kule wystrzelone w ciebie gdzieś tu w ziemi leżą dalej. Z umęczonej Polski na Węgry przez góry. Trzymaj się z dala od agentury. Leci orzeł z Węgier przez dwie granice, znów z bagien i wąwozów. Ląduje na szczycie, znów pieniądze, ludzie i rozkazy. Kolejne razy ten orzeł jest bez skazy. Gdy horror wojny wykańcza Polskę, Polak, Węgier, dwa bratanki końcą władze hitlerowskie. Lecz jakby twoje życie być miało zbyt proste, Gestapo aresztuje twego ojca i siostrę. A pociąg pędzi nocą, lufy Niemców patrzą w ciebie. Zerwie się orzeł i popędzi jak jeleń. Masz kilka wcieleń, ale serce tylko jedno. Dla Polski znowu ruszasz, wróć na pewno. To nadludzkich sił wymaga, tutaj liczy się odwaga. Do wsypy przez Słowaków, jaga. Sam po szyję w bagnie dobytek trzymasz nad głową. I znów strzelają, lecz Bóg czuwa nad tobą. Wracają z niepamięci, akowcy i wyklęci. Stawiamy ci dzisiaj pomnik pamięci. Jest już tablica z twoim nazwiskiem. Może gdzieś niedaleko grzałeś ręce nad ogniskiem. Szlak przez Karpaty biegnie ku twojej chwale. Kule wystrzelone w ciebie gdzieś tu w ziemi leżą dalej. Z umęczonej Polski na Węgry przez góry. Trzymaj się z dala od agentury. Bije Gestapo orła, bije godzinami. On jednak nie wyda nikogo za nic. Żołnierze podziemia nie znają honoru granic. Były ich setki tysięcy, jeszcze część jest z nami. Trzy razy węgierski wywiad, trzy razy Gestapo. Nie składa broni, trzy razy umknął Słowakom. I znów babcia go nakarmi i pójdzie dalej. Prowadzi oficerów, by wsparli podziemną armię. Lecz myśli czarne powracają, wiążą nogi. Niespokój błogi, tylko opary pożogi. Lecz to są sny, rzeczywistość jeszcze gorsza. Ku wolności właśnie biegnie twoja siostra. Nieśliczną bluzie, odwaga przyozdabia. Lecz kule są szybsze, trafiona pada.
Wracają z niepamięci, akowcy i wyklęci, stawiamy ci dzisiaj pomnik pamięci. Jest już tablica z twoim nazwiskiem, może gdzieś niedaleko grzałeś ręce nad ogniskiem. Szlak przez Karpaty biegnie ku twojej chwale, kule wystrzelone w ciebie gdzieś tu w ziemi leżą dalej. Z umęczonej Polski na Węgry przez góry, trzymaj się z dala od agentury.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Właśnie wróciłem z kursu na weekend i chciałem wam pokazać miejscówki, które ogarnę jak najszybciej po powrocie całkowitym, czyli gdzieś w październiku. Tutaj kiedyś było wielkie gospodarstwo, spłonęło. Nie wiem dokładnie w którym roku, ale w czasach PRL-u. Jest bardzo ciekawy obiekt. Już na mapach z 1870 roku już tutaj oznaczone są te stawy. Tam są dwa stawy. Nie będziemy tam już wchodzić. Zostawimy to sobie na później. Oczywiście za dzieciaka już tu latałem, bo tu ogólnie sady są fajne, dobre jabłka są. No i tutaj ludzie po prostu czasami sobie przychodzą. Raz już tutaj zobaczyłem ślady po poszukiwaczach, po prostu były dołki. No ale my też zeksplorujemy ten teren. Tu teraz fajne pola są. Są fajnie obrobione. Fajne lasy. Tu ogólnie się dużo działo podczas II wojny światowej na tych terenach akurat. W tym rejonie. Przyjechaliśmy stamtąd. Myślę, że ogólnie jeszcze będzie dobrze widać tą kamerę, było widać tego motoru. Nie mam GoPro, więc muszę sobie jakoś radzić. Mam po prostu na opasce i tak jak o, tak było, tak było, nie? No myślę, że powinno być dobrze. Na pewno będą jakieś tam drgania, ale myślę, że to jest nic. Pojedziemy jeszcze do takiej drogi i wam coś fajnego pokażę, więc...
Ratujcie się Polacy, upowcy idą, torturują, mordują. Bycie Polakiem jest winą, bycie dzieckiem czy kobietą nie uchroni was od śmierci. Oni chcą, by po nas nie został ślad wszelki. Oni chcą, by polskość oznaczała męki. Chcą słyszeć dzieci katowanych jęki. Ciężarne kobiety rozcinają piłą, noworodkom miażdżą głowy, szkoły stają się mogiłą. Galicyn Hitlerowi służy wiernie, byleby eksterminować polski element. Lecz nie miały męczenników, przerwane Za to pomniki Banderze wznoszą władze ukraińskie. Pod dywan, pod dywan, co tam 100 czy 200 koła. Niech nikt o tym nie mówi, niech nie uczą o tym w szkołach. Te bezbronne ofiary dawno pochłonęła ziemia. To byli Polacy z Polski, której już nie ma. Więc pamiętaj o okresach, polskich miastach na wschodzie. Nie zapomnij o upowskim mordzie na naszym narodzie. O bestialstwie, którego nie ogarnia wyobraźnia. W lekcjach w szkołach, które zakończyła kaźnia. Ustalali, kto ma ginąć z danego rodzeństwa. Gdy dzieci pochodziły z mieszanego małżeństwa. Kiedy jeszcze tam nie było zbrojnych oddziałów akowskich. Krwią spływały śpiące wioski.
No, jesteśmy przy drodze, tak jak mówiłem. I ta właśnie droga prowadzi tam do drugiej miejscowości. Ta miejscowość jest bardzo stara i ta miejscowość jest bardzo stara. I tu w czasie wojny, tak jak wyczytałem z kronik, żołnierze rosyjscy uciekali w tamte strony, w tamtych lasach są okopy akurat. I chyba tam, i tam właśnie się okopali. A z tej miejscowości wojska niemieckie patrolowały te tereny i nacierały na tamtą stronę. No i tam niby tutaj gdzieś na wzgórzach, nie wiem gdzie tu można nazwać, co można nazwać wzgórzami. Może te lekkie nierówności na tych polach. I gdzieś tutaj Rosjanie postawili twardy opór Niemcom. Też bardzo ciekawe, że za tymi lasami już jest granica, kiedyś była polsko-niemiecka. Tam płynie rzeka. No i ogólnie taki wypadzik. Chciałem wam pokazać, co planuję. O, tam się coś dzieje. Jakiś traktorzysta obrabia ziemię. To są bardzo fajne tereny, ogólnie powiem wam szczerze. Tu też nigdy nie eksplorowałem po tej części. Zawsze się trzymałem bliżej miejscowości. A tutaj nigdy nie eksplorowałem i myślę, że warto, bo no niby tu ktoś chodzi z wykrywaczem, nie wiem, nie znam. Ale naprawdę myślę, że tu coś fajnego można jeszcze wyhaczyć. Bo ogólnie u mnie rzadko spotkać poszukiwacza. Jak widziałem w niektórych filmikach, kolega nagrał, to poszukiwacze chodzili, <laughs> spotykał ich co krok, a u mnie ani śladu. Może to i dobrze, więcej fantów w ziemi, albo już po prostu poszukiwacze byli, no i zwątpili. A ja chodzę dosyć szczegółowo po moim terenie i nie narzekam. Dobra. Mamy jawkę, sprzęt z 74 roku. Bardzo fajny. No i wracamy do domu. Myślę, że filmik jest chociaż na trochę atrakcyjny. Nie ma, wiem, nie ma w tym głównego tematu kanału poszukiwań, tylko moje głupie gadanie i jeżdżenie, ale myślę, że warto. Fajnie pokazywałem tereny, co planujemy. Tu przyjdziemy, o ile nie będzie obsiane. Ale tu widzę, że jeszcze będzie, musi orka przyjść, więc tu na te pole przyjdziemy. A raczej przyjedziemy, bo to troszkę kawałek jest. No i w tamtych lasach pochodzimy. Tamte lasy też trzeba kiedyś odwiedzić, bo tam coś może zalegać.
Dobra, chcę się z wami pożegnać. Powiem wam tyle. Trzymajcie się, cześć. Dzięki za to, że czekacie, że jesteście wytrwali. Dla mnie też to jest trudne, że nie mam dostępu ogólnie tak do... No teraz mam dostęp do wykrywacza, ale nie mam czasu na dłuższe chodzenie. A jak mam na chwilę wypaść w teren i za chwilę zwijać sprzęt, no to mi się nie chce po prostu. To się nie opłaca, bo jak się wciąga już poszukiwania, to już się ustala wypad na pół lub cały dzień. Myślę, że ogólnie to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć. Zapraszam na mojego Facebooka, zapraszam do pisania, piszcie śmiało. Chętnie sobie mogę z kimś pogadać o wykopkach, popisać. Możemy też pogadać przez jakiś komunikator głosowy. Dobra. Trzymajcie się. Cześć.